Cześć kochani, jestem właśnie w trakcie przygotowywania Natanka siódmych urodzin. Natan właśnie sobie ogląda bajki, a ja ym, wykorzystuję ten wolny czas, wolny czas, żeby napompować <laughs> balony, bo Dawid bardzo boi się tej pompki. Tą pompkę kupiłam na Amazonie, żeby nie musieć ym, pompować tych balonów, bo mam zawsze takie zniszczone usta od tego silikonu. Nie wiem, czy mam, nie wiem, czy to silikon, czy nie silikon, tego materiału, od tego zapachu, od tego wszystkiego. Jeden mi już pęknął. No i Dawid się boi tej maszynki do pompowania. Ona jest bardzo fajna, bo, bo bardzo szybko idzie to pompowanie. No ale niestety za głośna dla takich maluszków, dlatego Dawidek musi się do tego przyzwyczaić, ale nie naraz. Jak będzie większy, nie będzie się tego bał. Także możecie ze mną bardzo chętnie stworzyć dekorację dla Natanka. W tym roku mamy motto yy, piłka nożna. Także zapraszam do oglądania. Ja co roku robię Natankowi takie ogromne girlandy i chciałabym Wam pokazać, jak ja to robię, bo mam taki sprawdzony sposób, gdzie bez wysiłku one naprawdę bardzo fajnie, efektownie e, wyglądają. I do tego używam takich taśm. Ja je zawsze dostaję, jak, jak kupuję właśnie zestawy balonów. One są zawsze w zestawie. Także um, pokażę Wam, jak łatwo zrobić taką efektowną girlandę. Aha, ja mam ją sklejoną tutaj. I tak, biorę tą girlandę i przez to, że mam ich mnóstwo, to ją po prostu przetnę na pół i potem resztę, co mi zostanie, to utnę, bo jej nie potrzebuję.
O, widzicie, jak mi się udało? Dobra. Także przetnę na pół i będziemy mieć dwie girlandy. Dobra, zaczynamy od pierwszej. Ja mam taki tutaj ogromny balon i w sumie nie wiem, ja go gdzieś dam w środku, żeby robił taki efekt fajny. Także na razie nie. I tak, biorę sobie czarny i ona ma tutaj takie, widzicie, takie dziurki. I wsadzam w te dziurki. Kurczę, nie wiem, czy Wam to fajnie pokazuję. Wsadzam w te dziurki. Małą dziurkę i dużą i potem wsadzam w tą małą. I tak mi się zaczyna to trzymać. I jak wsadzam w, w każdą dziurkę jakiś balon, to ona się zacznie zrobić taka okrągła. Także bardzo, bardzo fajnie. I ja sobie teraz muszę ustalić plan, jak to zrobię. Chyba dam dwie, dwie czarne, albo trzy czarne i jeden biały. A te um, zielone potem dopnę gdzieś tam pomiędzy, bo ich nie mam dużo. Także trzy czarne, jeden biały i gdzieś w środku zrobię ten duży czarny. Ciężej je tam powsadzać, bo się robi coraz gęściej. No i teraz myślę, że przyszedł czas na ten duży. Ale tu zrobię trochę odstępu. Nie dam go um, od razu po następnym. Tylko tak. I tutaj też dam po jakimś czasie następne balony.
Podłoga musi być <laughs> bardzo czysta, bo te balony zbierają wszystkie śmieci. Także trzeba uważać.
Mama?
Tak?
Czekaj, nagraj się bawię.
No i widzicie, jak to się super układa? Genialnie.
Mama, czy mogę jednego em, się bawić jednym?
Którym?
Em, mamikiem.
Co?
Em, mamikiem jednym. I z...
No zależy, w którym Natanku. Dobra, myślę, że jest ok. Póki co. Potem dopniemy do nich inne. I no, wygląda spoko. Trochę za dużo czarnego, te białe się zgubiły. Ale nic nie szkodzi. Zaraz je powyciągamy. Dobra, kochani, pierwsza wisi. Dałam ją trochę wyżej, żeby Dawid do niej nie dosięgnął. I na razie tak zostanie. Zobaczę, jak na drugą girlandę, jak mi wystarczy balonów. Ale póki co jesteśmy z Natankiem bardzo zadowoleni. Co, Natanek?
Tak.
A ty się nie pokazuj, nakidaj. No, także możemy dalej.
Tak, misiu? No. I co? Czekaj, idę zobaczyć na balkonie. Dobra?
Teraz robię krem. Będzie krem z białej czekolady, bo Natanek chciał jeden waniliowy i właśnie w tej białej czekoladzie jest wanilia. I jeden Kinder czekolada. Także Natanek sobie wybrał dwa i patrzcie, jaki jest mój, żeby, mm, żeby piana, nie, żeby śmietana wszędzie nie była na oknach, na Thermomixie, na kawie i na całych meblach. To ja właśnie tak sobie zrobię. Tutaj już sobie przygotowałam wszystko, żeby tort ym, robić. Co, Bobo? I właśnie po dodaniu mascarpone śmietana się po prostu pięknie ubija. Popatrzcie. Pięknie ubita. Nie jest słodka, bo czekoladę mam słodką. I jak coś, to tylko do, dosłodzę jeszcze. Także mamy to. Jeszcze chwilkę może tak wymieszam.
Do kremu z Kinder Czekolady dodam tylko troszkę. Tego mascarpone nie potrzebuję, także wzięłam dwieście pięćdziesiąt mascarpone i sześćset śmietany kremówki trzydziestoprocentowej. Także mascarpone do czegoś wykorzystamy innego. Dobra, tutaj do tego kremu dam tylko troszkę. Reszta zostanie do kremu z białej czekolady, bo tego nie potrzebujemy dużo, a ten białej czekolady będę farbować. Także troszeczkę więcej potrzebuję. No i tak mieszam. I on będzie twardniał sam. Bo ta czekolada i mascarpone, jak pójdą do lodówki, to stwardnieją. No i tak jak mówię, tego kremu z białej czekolady będzie więcej, bo ja go będę jeszcze farbować, ale jego chyba przemieszam um, tymi, bo musiałby się jeszcze troszkę ubić, bo on jak będzie na tynkowanie, to jest potrzebne, żeby on był bardzo ubity. Także jego jeszcze będziemy mieszać. A to tego też od razu ubijemy jeszcze.
No i przekładamy.
No.
Bierzemy.
No.
I najpierw zacznę od kremu czekoladowego. Natanek chciał jeszcze Smarties do tego, ale zapomniałam kupić. Także będzie bez Smarties.
A. No.
Tak?
A.
Ja mama nie potrzebuję tego, bobo. Także teges. Nie, Dawidku, nie wyrzucaj do kosza. Dawid mi wszystkie owoce wyrzuca do kosza. No zwariuję z tym dzieckiem. Nie wolno wyrzucać do kosza. Nie. Nie. Tutaj. Dobra. Teraz. Nie! Dawid, oszalałeś. Oszalałeś.
No.
Dobra, teraz czekoladowy biszkopt. Kładziemy tutaj i uciskamy dobrze, żeby było równo, żeby się wszędzie, we wszystkie dziurki to ten. I zalewam troszkę herbatką, bo on mi wyszedł troszkę suchy. Także zrobiłam zieloną herbatę z troszeczkiem cukru. I tak to sobie zalewam. Parę łyżeczek wystarczy. I teraz daję białą czekoladę i resztę białej czekolady zostawiam na tynkowanie. Nie wiem, czy mi to będzie starczać. Jak coś, to jeszcze mam. Nie, nie mam białej czekolady, no ale mam mascarpone i mam śmietanę, także może wystarczy.
No i teraz ten biszkopt i tego biszkoptu już nie zalewam żadnym, jak to się nazywa, żadną herbatką. Wyrównuję, żeby nie było górek. No i do lodówki na parę godzin. Troszeczkę go późno zaczęłam, bo by musiał być tak naprawdę całą dobę, ale ja go dam na pięć. Nie wiem, która jest piąta. No to tak do dziesiątej może go dam. Dobra, zobaczymy. Cześć kochani, witajcie po paru dniach. Dzisiaj jest środa i chciałam wam jakąś końcówkę do tego filmiku nagrać i wam powiem, że dekorowanie to naprawdę super zabawa, ale... Brawo!
A tak, bardzo balonowe.
Czekaj, nagram. No.
Chcę, żeby bardzo dużo balony kupili i, i całe Wohnung damit bombą. Dass wir da drin schwimmen können.
Aha. Balonowe mieszkanie.
Tak, balonowe mieszkanie.
Mhm. No i moi kochani, tym wesołym zakończeniem um, um, zakończam ten vlog. Zakończeniem zakończam. Brakuje mi słów. Natanku, nie rób mi już, proszę. Także teges. Następ... Natan, nie. Następny vlog będzie o ym, kalendarzach adwentowych dla dzieciaków. Tak. Także do zobaczenia w następnym vlogu.